Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Ja dzisiaj bardzo spontanicznie, rozczochrana w wiejskim sweterku, słuchajcie. Skończyłam sesję. Ja chciałabym nagrać filmik o sobie. Zostałam natchniona po prostu, właśnie przegadywałam to razem z mężem. Jestem tak pozytywnie natchniona, bo ostatni tydzień był dla mnie taki dosyć emocjonalny i chciałabym Wam właśnie powiedzieć coś z teraźniejszego życia. Może to do kogoś trafi, może ktoś musi to usłyszeć, bo ja na przykład chciałabym to usłyszeć wcześniej. Niby człowiek jest taki świadomy, pracuje z ludźmi, a dalej taki głupi. <laughs> I powiem Wam szczerze, że bez imion, bez nazwisk, bez hejtu, bez dalszego hejtu po prostu. Chciałabym tylko powiedzieć to, jak ja się czułam. Więc zaistniała taka sytuacja, że dostałam po prostu od kogoś wiadomość, taką wiadomość, dosyć mocną wiadomość. Pierwsze dostałam taką wiadomość, która, bo to nawet nie ma znaczenia i nie będę Wam dokładnie mówić, o co chodzi, ale na pewno był to hejt, jakaś nienawiść tam. Nie wiem, czy ta osoba kierowała, nie chcę jej oceniać. Wiem, jak ja się czułam. I tutaj właśnie jest sedno tej sprawy. No ale tak, od początku. Czyli dostaję tą wiadomość. Jest tam bardzo dużo nienawiści. Oczywiście, że niby ja ją wysłałam wcześniej, czyli że obgadywałam, że się interesowałam, później, że nie płacę podatków. Nie będę się z tego tłumaczyć. Niech sobie ta osoba podrąży, pokrąży, zostawiam, odpuszczam. Może ma frajdę. Słuchajcie, jeszcze inne, że krzywdzę ludzi, że opowiadam coś innym ludziom. Nieważne, jakkolwiek poczułam się tak zraniona, bo zaczęłam myśleć, czy ja mogłabym faktycznie coś zrobić tej osobie. I nie, nie, bo nawet do tego momentu, do tego dnia dzisiejszego sądzę, że ta osoba jest sukcesywna, jest przepiękna. Nie wiem, czym się kierowała, ale w moim po prostu gdzieś wyobrażeniu tej kobiety ma wszystko, co powinna mieć. Więc na pewno nic negatywnego nie mogę na nią powiedzieć. No może do tej pory, chociaż gdzieś tam ten człowiek się bije z tymi myślami, że jednak, no jak można takim być człowiekiem, ale nie chcę jej oceniać. Przecież ja też nie jestem idealna, przecież może kogoś gdzieś tam człowiek skrzywdzi i o tym nawet nie wie. Mam nadzieję, że nie, ale jakkolwiek nie zostało mi dane wyjaśnienie tych sytuacji w ogóle, czyli ja stwierdzam, że jest to absurdalne pomówienie, ale teraz tak, Ja nawet potrafiłam się rozpłakać. Zgniotła mnie ta sytuacja. Co ona we mnie zrobiła? Wbudziła we mnie poczucie beznadziejności, że ja się nie nadaję do czegoś, że ja w ogóle cokolwiek robiłam przez tyle, tyle czasu. Człowiek gdzieś starał się po prostu wychodzić ze swojej strefy komfortu i dążyć poprzez swoją pasję, tak? I zainteresowanie, bo te karty nie jest to coś, co ma być tylko finansowe i next, kolejna osoba. Ja się przywiązuję do tych ludzi, te wszystkie kobiety, ci wszyscy ludzie, piękni ludzie, to aż szkoda gadać po prostu, to jest takie moje życie. I ich historii i to wszystko, ile ja się poprzez tych ludzi nauczyłam, no to coś cudownego po prostu, ta moja praca jest po prostu cudowna, którą wykonuję, więc, ale to też nie o tym. Więc tak, jeżeli przez ten <laughs> cały tydzień zostałam tak przygnieciona, ja nie mogłam się odnaleźć, ja nie mogłam nakręcić filmiku, ja tak naprawdę byłam po prostu w jakimś smutku ogromnym. I dzisiaj właśnie dlatego nagrywam ten filmik, bo dzisiaj miałam tutaj klientkę właśnie przed chwilką, która właśnie, pozdrawiam, jeśli widzisz ten filmik, dodała mi coś takiego, że znowu dostałam powera, znowu dostałam pasji, znowu pomyślałam sobie, Boże, jak ja miałabym to porzucić i przestać na przykład to robić, jeśli ja to kocham i widzę, że to pomaga tej drugiej osobie. Z drugiej strony dostałam przepiękną wiadomość, pochwalną wiadomość, chwalącą mnie, że jest ten YouTube, że to tam wszystko działa, że ja tam nawet nie wiem, co tam ma działać, a co nie, ale okej, są ludzie, chcą oglądać, super, cieszę się bardzo. Tyle w tej wiadomości jednej było energii i zdałam sobie jedną bardzo ważną sprawę. Ja przez tę energię dzisiejszą dostałam kopa, a przez tamtą dostałam ogromnego doła. Nie możemy, my nie możemy być uzależnieni od tego, jak wpływają na nas ludzie. Pewnie, że cudowne to jest, jak się dostaje pochwały, ale można też dostać negatywnej informacji na swój temat. Może być, czy to pomówienie, czy nie, po prostu gdzieś człowiek jest w tym dole, później w górze. No cholera, jak tak można żyć? Góra, dół, góra, dół i takie zachwiania. I tak sobie nagle pomyślałam, Boże, kim ja jestem? Kim ja jestem, jeśli ja się tak naprawdę będę uzależniać od tego, jak inni, mój humor, moje po prostu widzenie swojej przyszłości, czy mnie jako osoby, miałabym porównywać, nie wiem, z tym, jak inni mnie postrzegają i po prostu cały czas bym miała wątpliwości. Jedno przesłanie dzisiaj do Was mam. Pamiętajmy, kim jesteśmy. Pamiętajmy, czego chcemy, co nasza dusza, co nasza intuicja nam podpowiada. Nie wiem jak Wy, ja osobiście chcę się kierować i tylko i wyłącznie uczyć być lepsza, codziennie lepszą wersją siebie. Chcę, żeby prawda mnie obroniła. Chcę być chodzącą prawdą. Chciałabym być taka.
I tak naprawdę nie chciałabym, żeby już kiedykolwiek ktoś mógł wpłynąć na moje życie, na moją pracę. I to nie wyglądało tak, że tylko gdzieś tam się podupadłam na pracy. Pomyślałam, że jestem tak kiepskim człowiekiem, że ja przez ten tydzień po prostu nie miałam serca do dzieci, do obowiązków moich domowych. Ja poczułam, że mnie nic nie cieszy. Ja poczułam pustkę. Ja chcę dzisiaj Wam powiedzieć, osobie, która ma to usłyszeć, nie dajcie sobie podcinać skrzydeł, ale też nie dawajcie sobie poprawiać nawet tej cholernej korony na głowie. Po prostu pamiętajcie, kim jesteście i tak bardzo ufajcie sobie, żeby opinie tych ludzi, którzy są, nie wpływały na Was, na Wasze decyzje, na Wasze szczęście. To jest tak bardzo ważne. Nie dawajcie się przypadkiem zastraszać, zamykać w szafie, nie odzywać do nikogo. Nie dajcie się uwierzyć w jakiekolwiek takie rzeczy. Musicie ze sobą przenegocjować, czy mogliście coś wykonać złego, czy rachunek sumienia swoim własnym musicie zrobić. Tak jest moje zdanie, ja taki zrobiłam. Ja pomyślałam w tamtej sytuacji, czy kogokolwiek mogłam zranić. W tamtej sytuacji weszła mi do głowy tylko jedna osoba i to nie było jakieś wielkie zranienie, ale moim zdaniem nie dała sytuacji. Weszła mi do głowy tylko jedna osoba i to nie było jakieś wielkie zranienie, ale moim zdaniem nie dała mi wsparcia, może nawet go nie potrzebowała, ale jakkolwiek w tej energii przeprosiłam tę osobę, fizycznie przeprosiłam tę osobę, gdzie naprawdę szacun, bo ta osoba w ogóle cudownie mnie potraktowała, więc powiedziała, że to w ogóle nie wpłynęło na nią, więc brawo za to. Nie wiem, jak to robisz, że to nie wpłynęło na ciebie, bo na mnie w dalszym ciągu, może jestem emocjonalna, wpływają takie opinie innych ludzi. Więc ja po prostu chciałabym właśnie ten filmik przekazać osobie, która może mieć taką sytuację, albo mogła mieć taką sytuację, która zmaga się z takimi rzeczami, czy to jest publiczne, czy to jest ze strony twojego przyjaciela, czy najbliższej osoby, nawet małżonka, czy małżonki. Nie możesz być podatny na wpływy innych ludzi. Nawet tego, jak twój małżonek czy małżonka się dzisiaj czuje, nie powinno to wpływać na nas. Często jest tak, że kiedy nasz małżonek na przykład ma zły humor i jest jakiś negatywny, to my od razu też jesteśmy nerwowe, czy i odwrotnie. I to też musimy się uczyć. Całe życie musimy się uczyć, żebyśmy nie byli ściągnięci w dół przez tą daną drugą osobę. Czy nawet dzieci, które nas nieraz wkurzają i po prostu coś robią, czego my nie akceptujemy, też nie możemy się dawać tak po prostu ciągnąć w dół. Musimy wiedzieć, kim jesteśmy, musimy znać prawdę o sobie, musimy się trzymać tego balansu. No, chciałam Wam dzisiaj to przekazać. To był taki przypływ, także nie wiem, jak odbieracie ten filmik. Może chociaż jedna osoba go odbierze po prostu pozytywnie i z serduchem się połączy ze mną. Ale czekajcie, bo mam zamiar jeszcze jutro wskoczyć i zrobić właśnie te znaki zodiaku na marzec, kwiecień. Dobra? Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!